Moje pierwsze śniadanie. Grejpfrut, jogurt naturalny i sześć łyżek płatków e, kukurydzianych. Na drugie śniadanie zabieram do pracy kanapki. Chleb ciemny, pasta z awokado i kiełki rzodkiewki posypane pieprzem. Na przekąskę mam sok wielowarzywny e, i dalej w jadłospisie mam pomidorową i gołąbki, więc lecę do baru mlecznego, żeby je zjeść. <laughs> Fajna ta dieta. Jem, co lubię, co mi smakuje, mam więcej energii. Na podwieczorek jadłam banana i teraz na kolację będę jadła chleb chrupki z margaryną, serem, kiełki i do tego dwa orzechy. Ładnie się komponują do takiej kanapki. Orzechy włoskie. Smacznego. Smak nawet spoko, ale dwa takie chlebki chrupkie, no to za mało dla mnie. Nie wiem, jak ja dam radę, bo nocą to mnie strasznie nosi. Mam taki głód na różne rzeczy, chęci, ochotę. Słodkie coś.
Jeśli mimo zjedzonej kolacji nadal czujemy się nienajedzeni, możemy sięgnąć po niskokaloryczne przekąski. Możemy pokroić sobie w słupki warzywa i zjeść je z sosem jogurtowym albo z humusem.
Dwie kanapki razowego chleba z humusem i rzodkiewką i do tego mam szklankę soku pomidorowego. Ale najlepsze to dopiero na kolację. Będzie to pizza z warzywami. I wcale nie jest nigdzie napisane, jaki to musi być kawałek. Może być duży. A, i słuchajcie, jeszcze jedna ważna rzecz. Staram się nie solić i czuję, że już woda mi schodzi z organizmu, więc to jest naprawdę super. Na obiad mam pieczone udko kurczaka i krem e, z brokułów. W sumie tutaj do kurczaka to mi brakuje, wiecie co, ziemniaków i mizerii. Taki polski obiad. No ale mogę i tym się zadowolić. Miała być pizza warzywna, no ale nie było takiej, nie znalazłam w sklepie, więc kupiłam zwykłą pizzę, dokroiłam do tego warzyw, zapiekłam i będę teraz jeść. No dobra, teraz już na pewno ostatni. Ostatniemu kawałkowi jest za smutno tak samemu na talerzu. Szkoda, że takich kolacji nie można jeść codziennie.
Kolacja nie powinna być ani zbyt duża, ani zbyt kaloryczna. Jedzmy ją mniej więcej dwie trzy godziny przed snem.